Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś chciałbym Wam powiedzieć kilka słów o aucie, które właśnie wjechało do mojej oferty. Tym razem samochód zabawka, tak naprawdę auto, które daje wiele frajdy z jazdy, chociaż nie jest w najmocniejszej odmianie silnikowej, to i tak daje naprawdę wiele przyjemności z jazdy. A o czym mowa? Mowa o Mini Cooperze. Mini Cooper, którego Wam prezentuję, to samochód oczywiście z polskiego salonu. Samochód z roku produkcji 2018. Wersja silnikiem 1.5 turbo o mocy 136 koni. Także tak jak wspomniałem wcześniej, no nie jest to najmocniejsza odmiana silnikowa, nie jest też najsłabsza, bo jeszcze mieliśmy wersję 102 konie. Natomiast przyznam szczerze, że przy tej masie samochodu te 136 koni bardzo fajnie sobie radzi. No wiadomo, nie będzie to auto jakoś super sportowe, natomiast w miniaku tak naprawdę frajdę z jazdy daje układ kierowniczy, zawieszenie i sam samochód jako sam w sobie, tak tutaj tak naprawdę ja zawsze jak mam miniaka, to już jak go widzę, to już się cieszę, że będę nim jechał. <laughs> Więc ten samochód ma coś w sobie, że po prostu budzi takie pozytywne emocje. Przynajmniej u mnie, nie wiem jak u was, ale u mnie ogromne, pozytywne. Także bardzo, bardzo lubię ten samochód, bardzo lubię nim jeździć. I tak jak wspomniałem, tutaj silnik 1.5, 136 koni. Szatan to nie jest, ale uwierzcie mi, że naprawdę bardzo fajnie, bardzo żwawo porusza się po mieście i naprawdę daje wiele frajdy z jazdy. O samym egzemplarzu, tak jak wspomniałem, samochód z 2018 roku produkcji, kupiony w Polsce w salonie. Przebieg jedynie 46 tysięcy kilometrów, także bardzo mały. Samochód jest bezwypadkowy, bezstłuczkowy, wszystkie elementy nadwozia mają fabryczną grubość powłoki lakierniczej, także nic tutaj się nie działo. Auto jest naprawdę w bardzo fajnym stanie, jak widzicie. Nie ma żadnych jakichś takich usterek lakierniczych, żadnych wgnieceń, przytarć takich poważnych, tak, bo zaraz do jakichś drobiazgów przejdę i Wam pokażę. Natomiast wygląda naprawdę bardzo ładnie. Nie wiem, czy obserwujecie mnie, czy nie, natomiast jakiś czas temu miałem takiego Coopera praktycznie identycznego, brat bliźniak, bo identyczna kolorystyka, to samo połączenie, to samo wyposażenie tak naprawdę.
Felgi identyczne, on tamten miał właśnie jakieś takie drobne przytarcia na felgach, a ten ma felgi bardzo ładne, nie ma żadnych uszkodzeń, żadnych mankamentów. Tutaj Wam pokażę, o, na zderzaku takie delikatne przytarcie jest przypędzelkowane. To jest jeden mankament. Tutaj chyba też na dole gdzieś takie minimalnie o słupeczek, gdzieś takie delikatne wgniecenie, ale to naprawdę minimalne, na wysokości 2 cm. Z tej strony jakiś taki drobny odprysk na tylnym błotniku i też tutaj jakiś mały pędzelek zrobiony. I na przednim zderzaku też na dole, a tutaj dokładnie gdzieś jakieś takie delikatne przyciereczki, też zrobione zaprawki. Z daleka tego prawie nie widać, z bliska też nie rzuca się to jakoś mocno w oczy. Myślę, że jak na sześcioletni samochód, no to przyznacie, że nie są to jakieś duże mankamenty, a poza tym samochód wygląda naprawdę ślicznie. Fajny kolor, taki jasny, szaro-beżowy. Dobra, mężczyzn nie pyta się o kolor. Ładny, ładny, o, ładny. Z tymi czarnymi dodatkami wygląda świetnie, prawda? Przyciemnione szyby tylne, czarny dach, czarne lusterka, czarna felga, więc wygląda fajnie. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to co? No mamy system bezkluczykowy KEyFree. To chyba dosyć istotny element wyposażenia przy miniaku. Są reflektory LED i światła do jazdy dziennej również LED, są halogeny przeciwmgielne, są czujniki parkowania z tyłu. I już pokażę Wam, jak to wygląda w środku i powiem o pozostałych elementach wyposażenia. Tapicerka materiałowa, klasyczna w wersji Cooper, tak właśnie wygląda. Elektryczne szyby, elektryczne lusterka, lusterka są elektrycznie składane. Jest też pakiet oświetlenia, teraz tego nie będzie widać, ale tu w klameczkach jest takie fajne niebieskie podświetlenie. Oczywiście czujnik zmierzchu, automatyczne światła, tak? I tutaj to, co też jest świetne w miniakach, ten guziczek start-stop i ogólnie te przełączniki wszystkie. Tutaj też macie takie fajne przełączniki, prawie jak w samolocie. Możecie nimi sobie zmieniać podświetlenie właśnie wnętrza i tych lampek, zapalanie światła wewnątrz. Jest nawigacja, jeżeli chodzi o wyposażenie. Jest zestaw Bluetooth. Co jeszcze mamy? No, radio oczywiście, tak, fabryczne. Jest też odtwarzacz Bluetooth, można przez Bluetooth sobie odtwarzać muzykę. Są podgrzewane fotele przednie, jest podgrzewana szyba czołowa, automatyczna klimatyzacja dwustrefowa, jest też podgrzewana przednia szyba.
Jest tempomat, multifunkcyjna kierownica, sterowanie radiem, tak. Jest czujnik deszczu, również automatyczne wycieraczki. I co, tak wyglądają zegary w miniaku. Też świetne, prawda? Przebieg 46 200 km, niespełna. Ten tutaj komunikat, wykrzyknik, informacja, znowu rezerwa. Nie wiem, coś ostatnio mam szczęście <laughs> do samochodów niezatankowanych, ale obiecuję, że ode mnie odbierając tego paliwa na pewno będzie zdecydowanie więcej i nie będzie świeciła się rezerwa. Wejdźmy sobie w informację o pojeździe. To, co jest świetne właśnie w Mini, BMW. Macie tutaj instrukcję obsługi w komputerze, macie też wszystkie informacje na temat samochodu. Check control, brak oczywiście jakichkolwiek usterek poza brakiem paliwa. Co? Wymogi serwisowania. Tutaj też macie właśnie pełną książkę serwisową, macie informację, kiedy należy wykonać następny przegląd, więc tak, płyn hamulcowy w samochodzie należy wymienić w kwietniu 2025. Olej silnikowy maj 2026 bądź za 26 tysięcy kilometrów. Tutaj akurat jeżeli chodzi o te interwały między przeglądami, wymianami oleju, to zalecałbym Wam, żebyście robili to częściej. Myślę, że to nie są duże koszty i warto raz w roku pojechać do serwisu i ten olej wymienić. Jeżeli nie chcecie w ASO, można to zrobić poza ASO, ale myślę, że warto. Taka ogólna kontrola pojazdu to maj 2026 bądź za 26 tysięcy kilometrów. Także wszystkie te rzeczy bardzo odległe. I tutaj macie pełną historię serwisową. Widać, że dość często samochód się pojawiał w serwisie. Ostatni serwis, olej silnikowy, mikrofiltr. To było robione przy przebiegu 44 742 km w maju tego roku. Także jak widzicie, samochód jest świeżo po przeglądzie. Na chwilę obecną nie trzeba nic przy nim robić, tylko wsiadać, jeździć i cieszyć się przyjemnością z jazdy tym świetnym maluchem. No kurczę, no tu wszystko jest piękne, mi się to zawsze strasznie podoba. Jedna rzecz, która mi się nie podoba w miniakach, to jak widzicie ta szyba, ona jest dosyć mała. I może nie tyle mi się nie podoba, co trzeba się przyzwyczaić i zazwyczaj pierwsze jazdy właśnie samochodem, nawet jak jeżdżę nimi dość często, tak, bo pojawiają się w mojej ofercie Mini, to zawsze na początku zapominam i bardzo często podjeżdżam blisko pod sygnalizator świetlny gdzieś na skrzyżowaniu, no i okazuje się, że niestety, ale go nie widzę i trzeba się cofnąć albo wychylić się do przodu, żeby zobaczyć, więc zalecam zatrzymywanie się troszkę wcześniej niż wszystkimi innymi samochodami przed sygnalizacją świetlną, żeby widzieć, jakie mamy światło.
No to chyba jedyny mankament, który jak dla mnie, jak na razie. Jak będę starszy, to może będzie jeszcze kwestia wysiadania, bo Mini jest dość nisko zawieszone i siedzi się naprawdę niziutko. Zwłaszcza ja, bo ja poza tym, że jest nisko, to ja jeszcze lubię ustawić sobie fotel na najniższej pozycji. Drzwi oczywiście bez ramek, jak w prawdziwym sportowcu, super, prawda? To wygląda. Miejsce z tyłu, no pokażę wam, jest jakieś, tak, no upartego można kogoś tam wsadzić i przewieźć. Natomiast auto dla dwóch osób bardzo komfortowe, bardzo wygodne i dużo miejsca. No już dla tych czterech troszkę mniej. Ale można podróżować we czwórkę. Bagażnik, no miejski, tak, na zakupy. Tak to wygląda. Przejdźmy jeszcze z drugiej strony. I tak wygląda z tej strony. Na pewno słyszycie, że silnik sobie pracuje. No trzeba się przyzwyczaić, że są to trzy cylindry, tak? I ta praca jest jaka jest. Natomiast w środku tego prawie nie słychać. I nawet ten dźwięk wewnątrz jest o wiele przyjemniejszy niż z zewnątrz. Więc co, wsiądę i może kawałek się przejedziemy, zobaczycie, jak miniaczek jeździ. Okay. Pasy zapięte, zakładamy okulary i ruszamy. Zapomniałem wam powiedzieć o skrzyni biegów. Nie wiem, czemu mi to umknęło. Natomiast auto wyposażone w sześciobiegowy automat. Klasyczna skrzynia sześciobiegowa. Nie jest to dwusprzęgłówka, natomiast bardzo przyjemnie sobie radzi. Jeździ się świetnie. No, Mini moim zdaniem powinno być z automatyczną skrzynią biegów. Są oczywiście zwolennicy tych samochodów z manualną skrzynią, ale ja jeszcze chyba żadnego nie spotkałem. Większość osób, którym oferuję te samochody, zazwyczaj pierwsze pytanie to, czy jest automatyczna skrzynia biegów. I rzeczywiście z tym automatem jeździ się świetnie. No, auto rzeczywiście bardziej na miasto, chociaż uwierzcie mi, że w trasie Mini naprawdę prowadzi się rewelacyjnie. Samochód ma jak do swoich gabarytów bardzo duży rozstaw osi, bardzo duży rozstaw kół, więc jedzie jak przyklejony. I naprawdę nawet z tym silnikiem właśnie 1.5, 136 koni, auto się naprawdę nie męczy, tak? Jest naprawdę żwawe. Przyspiesza bardzo fajnie. Układ kierowniczy jest bardzo bezpośredni, no, taki klasycznie jak Mini, BMW, no, auta sportowe, tak? I oczywiście powiecie mi, że może ten silnik i skrzynia nie mają za wiele wspólnego ze sportem, natomiast da się nim jeździć naprawdę żwawo i dynamicznie i to jest to, co uwielbiam w tym samochodzie. Nie wiem, czy słyszycie silnik. Coś tam słychać, ale prawie nie słychać, tak? No jeździ naprawdę świetnie. Jeździ naprawdę świetnie i prowadzi się sztywniutko.
Więc naprawdę bardzo przyjemny samochód. Przełączę Was jeszcze na drugą kamerkę, żebyście sobie popatrzyli, jak to wygląda z przodu. Oddalimy. O. Widzicie? Prędkość nieduża. Wciskamy gaz, redukcja biegu i auto przyspiesza. O, właśnie minąłem się z M4, to nie był <laughs> odgłos wydechu miniaka, tylko pan M4 przejechał. No ale dobra, powiedzmy, że to Mini tak zaburczało sportowo. Chociaż żeby było właśnie ciekawiej, nawet w tej wersji 1.5 ten wydech ma taki podźwięk, taki nie jest taki zwykły <laughs> parkotak z tego, z zwykłej benzyny, tylko słychać, że ten wydech jakoś specjalnie jest skonstruowany, żeby ten dźwięk był taki bardziej soczysty, że tak powiem. Więc no wszystko działa tu naprawdę świetnie i mi się bardzo podoba. Oczywiście, jeżeli powiecie, że za mało, za słaby, że musi być więcej, to pochwalę Wam się, że już niedługo do oferty wjedzie też wersja Cooper S. 2 litry benzynka, 178 koni. Auto z 2020 roku z rejestracją w 2021, ale to wkrótce. A na razie zachęcam Was do oglądania jazd testowych, no i oczywiście do zakupu tego pięknego Coopera. Mam nadzieję, że też Wam się spodoba i też potwierdzicie moje słowa, że jest to świetny samochód, świetnie nadaje się do jazdy na co dzień po mieście, również gdzieś w trasie. Oczywiście no, trzeba go traktować jako samochód drugi w rodzinie albo dla kogoś, kto nie ma jeszcze czteroosobowej rodziny, tak jak ja. I wtedy może mieć tylko jednego kochanego miniacza. To, co jeszcze jest ciekawe, to jak widzicie, widać przód maski i te zaokrąglenia. No, samochód jest świetny, co wam będę tutaj dużo gadał. I jeździ, jeździ naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Już miałem jedynkę z przodu i tam jeszcze trochę z tyłu, ale nie powiem ile. Przyjedziecie na jazdę testową, to zobaczycie, że naprawdę żwawo jeździ. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam. Karol Woźniak.